Hej kochani, z jakieś dwa dni temu zrobiłam w sumie tego już konia i mogę wam ogólnie go pokazać. Chciałam wam powiedzieć, że za niedługo pojawi się odcinek z moim chłopakiem. Mieliśmy go nagrać w sumie kilka dni temu, ale zapomnieliśmy totalnie. Ale myślę, że dzisiaj lub za niedługo pojawi się taki odcinek na moim kanale, więc możecie go wyczekiwać. No i tak. E, ogólnie koń prezentuje się właśnie w ten sposób. Jak dla mnie bardzo ślicznie on wyszedł. E, tutaj ogólnie zaczęłam robić kół. E, za niedługo będę robiła w sumie tego konia. Poczekajcie, pokażę wam. Tylko na razie muszę to niebo zrobić, zakryć i w ogóle. I tego konia zrobię, później kolejnego i, następ-, i ostatniego, i ostatni sam w sumie. I no. I ogólnie za niedługo wam powiem, dlaczego używam plasteliny zamiast e, właśnie tych takich klei z Diamond Painting. E, ale to w przyszłym odcinku. E, I no. Dobra, tutaj jak widzicie sobie układam, tylko że coś mi nie chce to łapać, ale dobra, za-, załapało mi. Hop. E, wam tyle powiem. No dobra, w następnym odcinku wam powiem. Na razie nie chcę zdradzać. Ale no, jak widzicie, wyklejanie jest bardzo przyjemne. I no, bardzo odstresowuje. Za niedługo pojawi się odcinek, ile kupiłam ogólnie Diamond Painting. Ale to, to pewnie dopiero mi to przyjdzie na s-, piątek albo na yy, sobotę, coś takiego myślę. I wtedy wam pokażę. Więc myślę, że taki odcinek się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry, no i suba na kanale. Pa!